Cześć, witajcie ludzie, to znowu ja. W dzisiejszym odcinku jedziemy na Duldedor. Em, ciekawostka o Duldedor jest taka, że tam nagrywali Piratów z Karaibów. Nie wiem jaką część, ale na pewno jakąś nagrywali. <laughs> A więc tak. E, odcinki będą nagrywane oczywiście w częściach. Mam nadzieję, że będzie fajnie, że to będzie zabawa dla was, jak i dla mnie. No i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, łapka w górę, jeżeli tak nie, to w dół. A więc do następnej części. Pa! Cześć, witajcie w następnej części naszego przejścia po Duldedor. Jesteśmy w Duldedor. Jest tutaj tylko wielki ocean, góry i pies. <laughs> A więc tak, e, niedługo pójdziemy tam, bo tam będzie zapewne brama do właśnie tam, gdzie przyjeżdżali w Duldedor, tam przyjeżdżali, przyjeżdżali, przyjeżdżali taką bramę statkiem. No i witamy, widzimy się dopiero jak tam będziemy. A więc do następnej części. Nara. Cześć, witajcie w następnej części. No, w tej części co pokazał się tą całą grotę, co mieliśmy podejść do tej bramy. To jest ta grota, a więc yy, do zobaczenia w następnym przystanku i następnej części. Więc na razie. Cześć, witajcie ludzie znowu. <laughs> Jak widzicie, mam mokre włosy. Właśnie kopałem w wodzie, w której pływali piraci. Jest. Jest ogólnie mega. Ta woda chłodna strasznie, bo to ocean. Ale jest, jest tak bardzo dobrze. No i mam nadzieję, że będzie jeszcze fajniej. Teraz idziemy na grilla.
No dobra, dobra. Wiem, ale... Ale... No i właśnie w takim, a nie innym wypadku muszę zakończyć, ponieważ idziemy teraz na grilla. I gdzieś na grillu się spotkamy. To się witajcie w kolejnej części naszego przejścia po właśnie po jakby mieście piratów. No i tak. Jesteśmy już na grillu. Znaczy, no grill się rozpala. Niedługo będziemy jechać. No i ostatni slajd będzie, kiedy będziemy już jechać do domu. Więc mam nadzieję, że wam się to podobało. No i do auta będzie nie... No i wam to zajmie sekundę, mnie jeszcze bardzo długo, bo muszę zjeść wszystko. A więc do pobytu w aucie. Pa, pa.
Cześć, witajcie ludzie w ostatniej części przejścia po, e, po planie, gdzie nagrywali Piratów z Karaibów. No i słuchajcie, jestem w aucie, sam na jakimś parkingu i słuchajcie, jestem tak spalony, że ja już nie mam w ogóle sił rozmawiać. Więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, no to wiecie co zrobić. Łapka w górę i do tego dodam tego subskrypcję. A jeżeli nie zasubskrybujecie, no to zjem was. No to do następnego. Na razie.
No jak zwykle zawsze na końcu musiałem coś dodać. A więc tak, yy, było fajnie, mam nadzieję. Yy, za wszystkie takie niedociągnięcia i za wszystkie inne rzeczy przepraszam. Teraz sobie oglądacie yy, zdjęcia. Yy, jak widzicie, wtedy nie było zbyt ciepło, ale później jak się wszystko rozgrzało, było po prostu taka parówa była, że yy, nie mogłem wytrzymać. A więc jak mówiłem na tej ostatniej części, subskrybujcie, oglądajcie. No i tutaj ostatnie dwa zdjęcia zostały. A więc na razie.